Flexi dwa zero to nowa wersja naszego głównego produktu i nazywa się ona dwa zero, ponieważ wprowadziliśmy w niej bardzo dużo kluczowych zmian, jeśli chodzi o architekturę systemu. Po dziesięciu latach FlexiReportinga na rynku, FlexiReportinga, który swoją drogą niedawno zmienił się we FlexiEPM, uznaliśmy, że przyszedł dobry moment, żeby usiąść na spokojnie, przemyśleć nasze doświadczenia, przemyśleć, na, przemyśleć też nasze osiągnięcia, przemyśleć nasze wnioski i z ilomaś kluczowymi dla systemu tematami i komponentami, które przez ostatnie lata powstawały ewolucyjnie, wrócić na deskę kreślarską. To oznacza, że spora część została przez nas, kolokwialnie mówiąc, przepisana, przerobiona tak, żeby odpowiadać nowoczesnym standardom technicznym, tak, żeby być bardziej gotową na uruchamianie systemu w chmurze, czy nawet w modelu Software as a Service. No i też szukaliśmy optymalizacji sposobów na to, żeby, jak sprawić, żeby system działał szybciej i sprawniej.
Jako główny architekt tego systemu chciałbyś coś dopowiedzieć?
Znaczy, no przede wszystkim naszym celem było zachowanie wstecznej kompatybilności z wersją, która była wcześniej, to znaczy jakiekolwiek zmiany przez nas wprowadzone to są ulepszenia, to jest ewolucja, a nie rewolucja. Przygotowaliśmy też szereg mechanizmów migracyjnych, których celem będzie przeniesienie wersji jeden zero do wersji dwa zero, czyli do FlexiEPM.
Ale jakby użytkownicy końcowi nie powinni się bać. Interfejs użytkownika, sposób pracy z systemem, fundamentalne zasady związane z poruszaniem się po nim nie uległy zmianie.
Z perspektywy użytkownika to są tylko marginalne zmiany wizualne, ale jakby cały trzon działania systemu pozostaje ten sam. Zmienia się jedynie architektura, podejście do bezpieczeństwa, podejście do stabilności, wydajności i współczesnych standardów architektonicznych.
Także od dwa tysiące dwudziestego piątego roku wszystkie wdrożenia, które będziemy realizowali, będziemy już realizowali z wersją dwa zero. I również naszych obecnych klientów serdecznie zapraszamy do migracji na tą nową wersję, ponieważ jest ona lepsza, szybsza, stabilniejsza. Jesteśmy do tego gotowi i dwudziestego czwartego lutego serdecznie zapraszamy na zamknięty webinar, na którym opowiemy o szczegółach technicznych oraz o jakby procesie biznesowym, który będzie się wiązał z przejściem na nową wersję systemu.